O nie!
Michał, to ty jesteś tutaj.
O nie!
Ale jazda.
Dobra, łap róg, łap róg.
Łap, łap, łap.
Rów?
I od góry, od góry, jak najbliżej górę złap.
Łaprów?
Strasznie tam.
Róg!
Kurwa, dobra.
A?
Rafał, na ścianie! Na ścianie!
A na ścianie!
Na ścianie!
Ja jestem jak prawdziwy fachowiec, ja to najpierw ułożę na podłodze, potem se pójdę zjeść śniadanie, a potem może se to dokończę, a może se nie dokończę.
Dobra.
Bo ci kurwa oko przykleję tu źle.
Ale miałeś, Michał, strój, ja pierniczę.
I wałkiem. A,
O!
Jak wał, jak wałkiem już?
tu już, a już tak już jest. Ale to po tej stronie możesz też wałkiem.
No dobra, daj mi szansę.
Nie?
Co? A jaki raplon, kurwa, co ty do mnie mówisz?
Ja nawet nie wiem, co to znaczy, co powiedziałeś.
Co to ja jestem?
Co? Raplon? A, gumowe!
A... Nie mam nic!
Jak to się nazywa? Rakla? Nie wierzę.
Dobra, pierdolę, niech będzie po...
Dobry jak billboard!
Kurwa, dawaj go!
Tak jest!
To kurwa odpadnie, on odpada, normalnie odpada.
Ale, ale chlapie.
Raklą musisz!
Rafał, ale chlapie.
Nie wiem czym.
Ożeż ty w mordę.
No, w mordę!
Billboardy kład.
Poczekaj. Co ty masz tutaj, nierówną twarz?
A to jest normalne u mnie.
To podbródek, podbródek.
Dobra.
La, la, la.
A co ty robisz? A ty...
Za cały babski świat, za każdą z naszych bab.
O kur...
Mareczku, podgłośnij radio, bo ten z czerwonymi włosami.
A może, może...
Bo ten z czerwonymi włosami to...
Może on mi trafi.
Co miał tyle żon leci.
Kurwa.
Ten.
Po, po, pokaż się.
La, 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 la.
O, a propos siku.
A wiesz... A wiecie, że ja w ogóle to ja mam doktorat, tylko mi się nie chciało tych prac czytać, kurwa.
Odpadłeś. Nie, to się z tą twarzą, to się z tą twarzą nie uda.
Mówisz.
Więc kurwa.
Słuchaj, to wyjdzie jak wyjdzie. Ej, dobrze jest, dobrze jest. Teraz tą rak...
No.
Yy, tą rush flow, dawaj.
Tak.